Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku ze zdrapkami. Dzisiaj jest to Król Cash po 10 zł. Mam dwie zdrapeczki o numerze 15 i 14. Jeszcze tej zdrapki nie miałam. Ona ma taką fakturę, kurczę, mieniącą się, więc mam nadzieję, że będzie się dobrze zdrapywać. No i mam nadzieję, że się pojawi zwrocik, także kochani, bez przedłużania, trzymajcie mocno kciuki, żeby się coś tutaj trafiło i idziemy drapać. Ok, kochani, jak widzicie, mamy te zdrapeczki. Zaczynam od numeru 14. Powiem Wam, że to jest jedna z moich ulubionych liczb. I tutaj mamy nasze liczby, koronę, to wygrywamy kwotę, a jak będą banknoty, to przypisana kwota razy 2. Także liczymy na tą przypisaną kwotę razy 2 i zaczynam drapać. Trochę Was przybliżę, żebyście lepiej widzieli. Niestety nie przygotowałam się żadnym drapakiem dzisiaj, ale mam nadzieję, że jakoś sobie poradzę, bo kurczę, powiem Wam, że ciężko, ciężko się drapie, nawet bardzo. Ale jak zobaczyłam tą zdrapkę w punkcie, to wołała mnie, musiałam ją wziąć. I nasze liczby wygrywające to 37, 59, 56, 48 i 38. Także sprawdzamy. 21, 29, 33, 25, myślałam, że 50 parę będzie. I 49, ale było blisko. Nie wiem, czy słyszycie, ale to zdrapka tak piszczy przy drapaniu. 41, 31, 46, 24 i 12. I zostały nam dwa ostatnie rządki. 34, niestety nie ma. 26 takich malutkich to w ogóle. 53, no niestety. 19, 55, no kurczę, my potrzebujemy 56. Ostatni rządek to 52, 18, to już w ogóle takie nie mamy. 45, niestety. 28 i ostatnia liczba to 58. Niestety, niestety, kochani, nic tu nie ma. Zobaczę kontrolne, jeżeli je znajdę. Ale okropnie się tą zdrapkę drapie, powiem wam. No nie wiem, gdzie te kontrolne. Nie wiem, czy słyszycie, ale ją tak się drapie okropnie, że aż ciarki przychodzą. No nie widzę tych kontrolnych, szczerze mówiąc.
O, tu mam jakąś T, V. Widzicie, tak poukrywali je pomiędzy literkami O i G, T, V, G, czyli zdrapka pechowa. Ja sobie ją tutaj odłożę i bierzemy już tą drugą, żeby sprawdzić, co tu się znalazło. A ta jest o numerze 15, czyli ta czternastka jednak nie była taka szczęśliwa, jakbym chciała. Sprawdzamy nasze liczby. 39, 34, 33, 35, prawie wszystkie po kolei, nie? Kurczę. I 55. O, 55 mieliśmy wtedy w tamtych polach, nie? Czy pamiętacie? Dobra, sprawdzamy nasze liczby, czy są. 59, 11, 21. Napiszcie w ogóle w komentarzach, czy mieliście tą zdrapkę już, bo ja pierwszy raz ją mam. 19, 32. No tyle mam 30, że chyba może nam się uda trafić. 18, no chyba, żeby tam dawali takie maluszki właśnie. 57, 26, 56 obok. 28 niestety. 23. O, mamy koronę, czyli tutaj mamy wygraną. Super, bardzo się cieszę, że to nie był taki pechowy odcinek, czyli przypisana do niego kwota jest naszą wygraną. No to fajnie, ale nic nie podwajamy. 17, 13. Ok, ostatni rząd. 42, 51, 47, 44 i ostatnie to 58. Ok, sprawdzamy, co jest pod naszą koroną, co tu się udało wygrać. I mamy 10 zł. Odkrywamy nasze kontrolne, które nie wiem, gdzie są, kochani, ale postaram się je zlokalizować, może tak jak ostatnio. Ale powiem Wam, że ciężko z tą zdrapką. Mamy G, G i G. Czyli 3G to jest 10 zł pod koroną.
Zdrapię sobie od razu ten koszt kreskowy do oddania, bo jutro zaraz pojadę i sobie wymienię zdrapeczkę. Także kochani, mamy dyszkę. Fajnie, nie? Chociaż tu mamy <laughs> wkład był 20 zł. No ale chociaż dyszka mogło zawsze nic nie być, prawda? A liczy się zabawa i przyjemność drapania. Chociaż powiem Wam, że już chyba tej zdrapki nigdy nie kupię. To był mój pierwszy raz, bo tak się ciężko ją zdrapuje, że coś strasznego. Nie wiem, dajcie znać, czy Wy też tak mieliście. Kiedyś była też taka zdrapka właśnie o takiej fakturze, że okropnie tak ciężko się to drapało i to było mało przyjemne. A teraz chyba kupię krzyżówkę. <laughs> Dawno jej nie miałam. Także zobaczymy, może chyba tą za 3 zł najtańszą, bo teraz tak szalałam z tymi zdrapkami droższymi. Więc chyba teraz pora na te tańsze. Dajcie znać, co ty myślicie, co drapiecie wy i co ostatnio wygraliście. A teraz życzę Wam udanego dnia, a właściwie wieczoru, bo prawdopodobnie ten filmik zobaczycie dopiero wieczorem. Także miłego wieczoru i do zobaczenia już niebawem. Pa, pa!